Witamy na kolejnej już wycieczce krajoznawczej. Tym razem jest to wycieczka rowerowa, w końcu rowerowa. Mamy pierwszego maja i dzisiejszą wycieczkę odbędziemy jeszcze raz w Puszczy Białowieskiej. Tutaj zaczynając od tego miejsca, gdzie zwiedzaliśmy, gdzie zaczęliśmy miesiąc temu dokładnie, podczas wycieczki siedemdziesiątej piątej. Jest to miejscowość Gruszki. Tu przypomnę, znajdujemy się w ośrodku ekologicznym, edukacyjnym i tu jest kilka atrakcji w tej miejscowości. Tu między innymi miejsce poświęcone bartnictwu. No zresztą jak można zobaczyć, i to przedstawiałem także na wycieczce, która odbyła się miesiąc temu. No tutaj widzimy tablice informacyjne poświęcone pszczołom, pszczelarstwu, hodowli pszczół. Także tutaj warto też sobie można coś, coś przekąsić. Tu znajduje się parking leśny. Tam zresztą widać samochody w oddali, gdzie możemy śmiało, gdzie możemy śmiało zostawić na cały dzień samochód. A to jeszcze tytułem wstępu. Wycieczka, tak jak powiedziałem, jest to wycieczka krajoznawcza o charakterze rowerowym. Tutaj ciekawostka, pokażę, jak wygląda rower. <laughs> Trochę śmiesznie to wygląda, bo wycieczka dzisiaj jest jednodniowa. Rower wygląda, jak byłby przeznaczony do wycieczki co najmniej kilkudniowej. Ale powiem szczerze, zawsze wożę ze sobą jakieś i narzędzia, wożę ze sobą też i, i wiadomo, jedzenie, a to kuchenkę gazową, żeby sobie kawę zrobić. No takie, takie akcesoria, które są przydatne podczas, podczas, podczas wycieczki. A tu zmierzamy do tej znanej nam wieży widokowej, którą opisywałem miesiąc temu. Tutaj tylko jeszcze jedno wskazanie na licznik. Zaczynamy dzisiaj wycieczkę z dystansem dziennym dziewięćset osiemdziesiąt cztery kilometry. Także przed nami myślę około pięćdziesiąt kilometrów. W planie dwie wycieczki, dwie, dwa szlaki. Pierwszy szlak rowerowy, czy, czy też turystyczny, Tropem Żubra. Drugi znany nam z poprzedniej wycieczki, również już całościowy szlak wilczy. I w planie w dalszej części dnia chcę zajechać do, do zbiornika Siemianówka. Także jest dzisiaj sporo atrakcji przewidzianych. Myślę, że wszystko nam się uda zrobić. Pogoda, jak widać, Piękna, jest ciepło, także godzina jest dziesiąta, wyruszamy, wyruszamy na, na wycieczkę. Tam w oddali widać, w oddali widać tą wieżę widokową, na której już znajduje się Kacper i e, Sylwek. Przypomnę, dzisiaj wyjechaliśmy e, na wycieczkę w, w męskim towarzystwie we trzech. Ja, mój syn Kacper i syn e, mojego kolegi z pracy Krzysztofa, e, syn, e, który ma na imię Sylwek. A tu pokażę ciekawostkę. E, Jest taki zegar naturalny, zegar słoneczny. Nazywa się to poromierz. Jak widać, tak, taki długa belka. A co ciekawe, cień wskazuje nam godzinę dziesiątą, co zresztą jest zgodne z prawdą, bo jest właściwie, zaraz pokażę na, pokażę to na, na, na zegarku, jest właśnie kilka minut po, po dziesiątej. Także mierzy czas bardzo dokładnie. O, jak widać. Także my zmierzamy dalej teraz do szlaku, e, tak jak miesiąc temu, e, fragmentem szlaku Świętego Eustachego przyjedziemy szlakiem żółtym, aby dojechać do e, szlaku Tropem Żubra. O, tutaj znana już nam e, z ostatniej wycieczki e, trasa, e, która wiedzie szlakiem żółtym, szlakiem Świętego Eustachego. No widać tutaj wąska droga, także e, prowadząca e, wśród takich puszczańskich krajobrazów. E, bardzo przyjemnie się jedzie, e, jedziemy wolno, delektujemy się e, tą scenerią, tą otaczającą nas przyrodą. Także przed nami będzie pierwszy cel, do którego zdążamy. Jest to, jest to znana także nam sprzed miesiąca ostoja żubrów, Kosy Most. A przykładem tezy, że nie zawsze jest pięknie, no jest właśnie e, przykład mojego roweru. Jak widać, połamany błotnik przedni, a drewno wpadło e, i po prostu połamało mi błotnik, także muszę to zdemontować. E, ale to, to nieistotne, bo to się zaraz, zaraz to usuniemy i, będzie, i problemu nie będzie. E, tutaj jeszcze tylko pokażę jedno piękne ujęcie, co mi się bardzo podoba. Mostek e, tutaj na, na naszej ścieżce, którą podążamy w kierunku Kosego Mostu. Także tutaj jesteśmy na, na mostku nad taką leśną rzeczką. Widać piękna sceneria, no wręcz bajkowa sceneria.
Tutaj to mamy ujęcie po prawej stronie, a tu przejdziemy zaraz na drugą stronę. Zobaczymy, jak wygląda ta sama rzeczka po drugiej stronie. No widać, naturalna tama zrobiona. Także, no ale nie, to na, raczej jest nie przez bobry, nie, nie przez bobry, także przez człowieka jest drzewo ścięte. No pięknie, pięknie. Także widać, że prawdziwa, prawdziwa e, Puszcza Białowieska. O, tu mam, dojechaliśmy do miejsca, gdzie jak widać skrzyżowanie, jest skrzyżowanie dróg leśnych e, i w tym miejscu właśnie krzyżują się szlaki, a właściwie e, szlak Świętego Eustachego, a także szlak, który będziemy dalej podróżować, czyli e, szlak zwany, szlak turystyczny zwany e, Tropem e, Żubra. Także o, jak widać tutaj on będzie skręcał w prawą stronę. E, Długi, prosty odcinek na takim wzniesieniu. Już tu wjeżdżamy, tak jak widać na tablicy, do Białowieskiego Parku Narodowego. Także szlak żółty wiedzie z kolei w lewą stronę Eustach, Świętego Eustachego. No jak widać, duże skrzyżowanie też prosto prowadzi droga o charakterze asfaltowym. No my tutaj, przypomnę, jeszcze raz jedziemy w prawą stronę. Kierujemy się do miejsca zwanego Kosym Mostem. Jest to Ostoja Żubrów. Dosyć słynne miejsce w Puszczy Białowieskiej. Także tutaj do tego miejsca zmierza, zmierzają głównie turyści, którzy podróżują, którzy zwiedzają puszczę w tym regionie. I jeszcze jedno ujęcie tutaj na, na ten szlak Tropem Żubra. Tu przypomnę małe sprostowanie, jest to szlak w kolorze żółtym. Ja wcześniej wspomniałem, że szlak Świętego Eustachego jest poprowadzony w kolorze żółtym. Nie, nie, to, to szlak żółty turystyczny, jest to szlak e, nazwany Tropem Żubra. No jak widać, prosta droga rzeczywiście. Po obu stronach takie duże lasy, e, głównie świerkowe, tu widać trochę z, z dodatkiem sosny. Także e, i też jak widać na jednym z drzew podążamy szlakiem czarnym rowerowym. W Puszczy Białowieskiej poprowadzone są dwa, dwa szlaki rowerowe. Jednym z nich jest właśnie szlak czarny. Także, także ten szlak zwany Tropem Żubra tutaj ciągnie się równolegle razem z szlakiem czarnym rowerowym. No tutaj warto, zachęcam do kupienia mapy, żeby zwiedzać Puszczę Białowieską z mapą, gdyż można tutaj po prostu skręcić nie tą drogę, co trzeba, przez co stracić niepotrzebne, niepotrzebne kilometry.
No, tutaj e, dojechaliśmy do miejsca, gdzie e, szlak, którym wcześniej podążaliśmy, szlak Tropem Żubra, łączy się z następnym szlakiem turystycznym, dosyć, dosyć ważnym szlakiem w Puszczy Białowieskiej. Jest to szlak tropem e, Wilczy Szlak. E, I e, tutaj właśnie prowadzi, jak widać na e, w ujęciu, e, w tą stronę będziemy podążać. Tutaj dojechaliśmy taki, dojechaliśmy do takiej dużej polany leśnej. Ja wspominałem o tym w, w opisie wycieczki numer siedemdziesiąt pięć, czyli wycieczki, która odbyła się miesiąc temu. Duża polana. E, Tutaj ma, znajduje się także wiata turystyczna, można tutaj chwilę odsapnąć, e, coś przekąsić. E, Bardzo przyjemne miejsce, jak ktoś lubi taką przestrzeń umieszczoną w lesie. Tu też widzimy ślad dawnej kolejki wąskotorowej, która, która jeszcze, jeszcze jakiś czas temu była czynna. No tutaj, gdy prowadzono jeszcze działalność gospodarczą w lasach białowieskich, głównie chodzi o wywóz drewna, ścinanie i wywóz drewna, używano tej kolejki do wywozu drewna, wywozu drewna z Puszczy Białowieskiej. O, tutaj już wjechaliśmy na zielony szlak turystyczny zwany, zwany Wilczym Szlakiem. Tu zmierzamy do miejsca, do mostu zwanego Kosy Mostem. Kosy, Kosy Most. Jest to miejsce, gdzie płynie rzeka Narewka. Dosyć słynne miejsce w tym regionie. Tutaj w okolicy tego mostu znajduje się także ostoja żubrów o tej samej nazwie, czyli Ostoja Żubrów Kosy Most. No droga, jak widać, wygodna. Zresztą podejrzewam, że wszystkie drogi te rowerowe są, są, mają taki charakter, przez to są bardzo wygodne do jazdy. Tu możemy zerknąć także tu po lewej stronie drogi, jak widać, sceneria. Rzeczywiście krajobraz bardzo fajny. Tutaj po, z kolei po prawej podobny, głównie świerki, trochę brzus, trochę sosen, także inne gatunki drzew, w tym drzewa także liściaste. Także tu podążamy sobie, podążamy sobie dalej w kierunku Kosego Mostu. No i tu witamy ponownie w znanym miejscu w Puszczy Białowieskiej. Jest to tak zwany Kosy Most. O, Kacperek, coś ci widzę, oko wpadło. Także tutaj dosyć słynne miejsce. Jak widać, tam w oddali także są inni turyści. Tu jest świetne miejsce do obserwacji ptaków, gdyż naprawdę dookoła, nie wiem czy to słychać, ale praktycznie roz, rozbrzmiewają różne głosy. Ja słyszę ziębę na pewno, inne gatunki, które za bardzo nie mogę, nie mogę rozpoznać. Tu przypomnę, most, Kosy Most, jest to most nad rzeką Narewką.
Fajne miejsce, bardzo spokojne, ciche, także takie urokliwe, bym powiedział. No tu jeszcze jedno ujęcie. O, i tu będziemy się wracać za chwilę z powrotem do tej dużej polany i dalej już podążamy także jeszcze znanym fragmentem sprzed wycieczki, która odbyła się miesiąc temu, fragmentem Wilczego Szlaku. O, a tu mamy okazję być na drugim moście, który znajduje się koło tego mostu drogowego, tak zwanym Kosym Most, kosym, zwanym Kosym Mostem. O, tam zresztą go widać w oddali. A tu znajdujemy się na takim starym moście, gdzie były poprowadzone tory tej kolejki wąskotorowej. Także rzeczywiście widać, widać też te tory. Tutaj dwie pary torów położone. No tutaj myślę, że to się bardziej czuje tą, czuje tą przyrodę, bo jest tutaj poprowadzony wśród rzeczywiście bardzo blisko, blisko lasu. No, zaczynają się już widać, zaczyna się ruch turystyczny. Jedno jeszcze krótkie ujęcie. O, i tutaj jeszcze ostatnie, ostatni kadr na rzekę Narewkę. Jest to główna rzeka w Puszczy Białowieskiej. O, tutaj już doszli, jechaliśmy do miejsca zwanego Ostoją Żubrów Kosy Most. No jak widać także tam w oddali miejsce, gdzie zimą dokarmia się, dokarmia się żubry. O, tu jeszcze jedno, jedno ujęcie. Teraz tutaj e, witamy w dalszej części naszej wycieczki. E, teraz podążamy szlakiem, e, szlakiem. E, oj, chwilę musiałem tutaj wstrzymać, bo jak widać teren jest e, zapia- taki zapiaszczony, droga jest zapiaszczona. Poruszamy się szlakiem zielonym, rowerowym, czyli trzeba tu uważać, żeby się po prostu nie, e, nie wywrócić na, na, na takim dosyć zapiaszczonym podłożu. No, jak widzimy, trochę się nam zmienił krajobraz. Tu postaram się trochę pokazać tutaj, jak wygląda teren, który mijamy. No, widzimy to sporo już lasów liściastych. Tutaj widzimy graby, także zapewne jest to charakter grądu. Teren taki już troszkę rzeczywiście trochę już podmokły. Nie. Jedzie się w dalszym ciągu bardzo przyjemnie, pogoda dzisiaj jest dobra. Także nie ma co narzekać, tylko trzeba ostrożnie zachować trochę ostrożności. Tam przede mną jedzie Kasper i Sylwek. No Kasper w wyróżniającej się czerwonej kurtce. Także też chłopcy, chłopcy dają, dają radę.
A tutaj mamy przykład lasu takiego grabowego. Jest to prawdopodobnie grąd, ale taki typ lasu, ale rzeczywiście przepiękny. W odróżnieniu od lasów równie ładnych, świerkowych, ale ten jest zupełnie ma, ma inny charakter. Te odcienie zieleni są po prostu nie, niesamowite. No i warto zwrócić uwagę na podszyt, który też jest na, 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 nie na podszyt, na ściółkę, gdzie tutaj na, w tej dolnej części też rosną właśnie taki rozwinął się taki zielony, zielony kobierzec. Pięknie to wygląda. Nie wiem, czy film to ujmie, ale rzeczywiście wygląda to nie, e, niesamowicie. A tu krótka migawka pokazująca e, taki prawdziwy charakter Puszczy Białowieskiej, czyli bardzo dużo porozrzucanych, po e, upadłych z, z drzew, które tu już widać, w niektórych już następuje dosyć taki zaawansowany proces rozkładu. Nie wiem, czy to film przedstawi, ale rzeczywiście widać, widać tutaj prawdziwy taki puszczański e, charakter. Przypomnę, jesteśmy na zielonym szlaku rowerowym, e, także zmierzamy dalej już w kierunku miejscowości Stare Masiewo. E, droga, droga, tak jak wcześniej mówiłem, jest lekko zapieszczona. No tutaj momentami jedzie się wygodnie. No trzeba uważać, zachować ostrożność, żeby po prostu nie, się nie wywrócić. Witamy ponownie na e, znanej już z ostatniej wycieczki ścieżce edukacyjnej e, nazywanej e, przez trzy e, zbiorowiska. Jak widać, jest to forma kładki. Przypomnę dla, dla osób, które nie e, zapoznały się z opisem ostatniej wycieczki, jest to forma kładki e, takiej, która wybiega w głąb puszczy. I tu można obserwować trzy środowiska e, występujące na terenie Puszczy Białowieskiej, czyli łęgi, e, grądy, e, między innymi. O, tu widzimy też przykład łęgu, czyli miejsca okresowo zalewanego. Rzeczywiście teren podmokły. Spacer tą kładką umożliwia zapoznanie się na podejście nawet na dosyć z bliskiej odległości do, do tych, do tych, do tych zbiorowisk. O, widać rzeczywiście fajny, fajny teren, ciekawy. Tutaj mamy dolinę takiej małej, małej rzeczki leśnej. O, widać rozkładające się pnie drzew wraz z korzeniami. O, i tutaj dalej poprowadzona jest ta ścieżka. Ona, przypomnę, wyjdzie, wyjdzie w innym, w innej części tej drogi głównej, yy, przy której prowadzi zielony szlak rowerowy, także yy, można to zrobić, można ją obejść w, dwój, w dwojaki sposób, albo wejść sobie, rowery zostawić przed ścieżką, wejść sobie, zwiedzić kawałek i wyjść tym samym, w tym samym miejscu, ewentualnie rowery można spróbować poprowadzić przez kładkę i wyjść w innym miejscu.
No, tu dojechaliśmy do ekspozycji e, starej kolejki wąskotorowej. Tu znajdujemy się trzy kilometry od miejscowości Stare Masiewo. No i widać także tam w oddali stacja, dawna stacja e, Głuszec. Tutaj wokół, e, w okolicy znajduje się tak, także ścieżka, którą możemy sobie o, obejść tą e, e, miejsce, miejsce takie coś w, rezerw-, w formie rezerwatu Głuszec. No tu się Kasper bawi tą kolejką. E, jak widać jeszcze dobrze zachowana, zakonserw-, odnowiona, także przyjemnie, przyjemnie na nią popatrzeć. No jeszcze jedno ujęcie na tą kolejkę. No tu możemy, możemy wejść do środka, zobaczymy, jak to wygląda w środku, jak to kiedyś wyglądało w środku. No teraz to wiadomo, że jest to część, część rzeczy jest, yy, no, można powiedzieć dalej działających, aczkolwiek można sobie poruszyć, pokręcić. Jak widać, przyciski też działają. Tutaj manometry, przynajmniej tak mi się wydaje. No i tutaj jest też rączka, także no rzeczywiście dla dzieci to na pewno jest to nie lada, nie lada atrakcja. Nie lada atrakcja. No tam przed nami, jak widać, tam właśnie były te y, pociągnięte y, tory tej kolejki. Zresztą przypomnę, tam widzieliśmy wcześniej na Wilczym Szlaku. Widzieliśmy także te, te tory. No, tutaj już opuściliśmy na razie Puszczę Białowieską. Wjechaliśmy do miejscowości Stare Masiewo. No jak widać, mała miejscowość, takie e, domy, głównie drewniane, drewniane umieszczone przy, przy, przy szosie. E, I teraz naszym kolejnym celem będzie e, zbiornik Siemianówka. I tam zrobimy sobie postój. Także oczywiście za chwilę również wjedziemy dalej w tereny leśne Puszczy Białowieskiej. No to już opuściliśmy Stare Masiewo. Zjechaliśmy w międzyczasie z zielonego szlaku rowerowego, którym się poruszaliśmy przez dłuższy czas w Białowieskim Parku Narodowym. Teraz, opuszczając park, przejechaliśmy na szlak niebieski rowerowy. Teraz poruszamy się niebieskim szlakiem, który zaprowadzi nas do miejscowości, w sumie do, do zbiornika sztucznie utworzonego przez człowieka, czyli Siemianówka, zbiornika wodnego. No tutaj, jak widać, droga e, leśna, utwardzona, bardzo przyjemna do jazdy, pomimo takich nierówności. Także widać, że jedziemy nawet e, w miarę szybko, poruszamy się w miarę szybko. E, myślę, że za jakieś tam do, do godziny czasu powinniśmy być nad Siemianówką, gdzie zrobimy sobie dłuższy, e, dłuższy postój.
No tu kontynuując e, e, jazdę niebieskim szlakiem e, rowerowym, znajdujemy się na ścieżce takiej turystycznej, e, czyli zwanej Siemianówka a e, Masiewo. I tutaj widzimy po drodze też e, po prawej stronie, ja zaznaczę to na, na mapie opisu, znajdujemy się przed drzewem, przed drzewami, dwoma drzewami. Jest to sosna zwyczajna i dąb. I co ciekawe, one są splecione i sosna, jak właściwie to w sumie dąb, dąb obrasta sosnę dookoła. Nie wiem, czy to film pokaże, ale, ale to rzeczywiście no, niecodzienny, niecodzienny widok. Kolejną miejscowością, którą mamy, mijamy po, na naszej drodze dzisiejszej wycieczki, jest to Babia Góra. No jak widać też sporo, miejscowość niezbyt duża, ale sporo takich domów jednorodzinnych, małych domów. I też widzę chyba szykowane pod agroturystykę, bo odnawianych. Droga tutaj jak widać asfaltowa. Tu przede mną pojechał Kasper. Zresztą widać, że przyjedzie się całkiem przyjemnie. A, tu dotarliśmy do, do miejsca, gdzie będziemy teraz właśnie odpoczywać i e, spożywać posiłek. Jest to miejsce tuż za miejscowością Siemieniakowszczyzna. Jak widać, duża wieża widokowa, także gorąco polecam tutaj, żeby zajechać. E, I pokażę zaraz, jak, jak, jaki jest widok z tej wieży. E, tutaj także mamy wiatę turystyczną. O, tutaj jak widać chłopaki już trochę zmęczeni. Także tu rozkładamy się z jedzeniem i będziemy sobie dalej tutaj. W sumie od tego momentu zaczyna się już droga powrotna do samochodu, który znajduje się w miejscowości Gruszki. Jeszcze ujęcie z góry. Powoli już wchodzimy na szczyt, na szczyt tej wieży widokowej. I tu mamy teraz widok na zbiornik Siemianówka. Zbiornik, przypomnę, sztucznie utworzony przez człowieka, są to tereny zalane w roku siedemdziesiątym siódmym, tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym. I też jak tutaj widać, jest to chyba raj dla, dla, dla ptaków, bo tereny podmokłe. Także jest widok też bardzo, bardzo ciekawy. Tutaj jeszcze pokażę. O, solidna konstrukcja. Już swoje lata, lata ma, zbudowana przez To ciekawostka Kacpra. No, tutaj już mamy praktycznie ostatnia prosta do miejscowości Gruszki. Wy, przypomnę, wyjechaliśmy z miejscowości Siemia, Siemianówka. Także teren już rolniczy. Tam w oddali jeszcze takie tereny leśne. Do samochodu mamy około czterech kilometrów. To będzie już dzisiaj koniec wycieczki. Także wycieczka była bardzo ciekawa dla mnie, przynajmniej dla mnie. Zapytam później o wrażenia Kacpra i Sylwka. Także chyba już żegnamy się. Bociana tutaj można zobaczyć blisko. No, kilka bocianów. Także to już pożegnanie będzie. Ostatni wyjazd związany z Puszczą Białowieską. Teraz przerzucamy się z Kacprem już w regiony Roztocza i Zamojszczyzny. Także zapraszam do, do e, oglądania, e, zapoznawania się z opisami następnych wycieczek.